N R D jest jakieś inne.
To była aneksja N R D przez R F N.
Gelungen. Es war eine Annektierung der D D R durch die B R D.
Sehr interessant.
Ale Sahra Wagenknecht chce przecież powrócić do korzeni.
Aber Sahra Wagenknecht, Sahra Wagenknecht will ja zurück zu den Wurzeln, back to the roots. Äh, ja, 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 ich habe das verstanden.
Ein Land, eine Gesellschaft. Porozmawiamy. Dzień dobry Państwu. Dzisiaj mam okazję w Łodzi porozmawiać z pisarzem, panem Constantinem von Hoffmeisterem, o człowiekiem z zachodnich Niemiec. O, zacznę o zjednoczeniu Niemiec, ale w ogóle generalnie mój tytuł będzie taki: N R D jest jakieś inne, ponieważ pan twierdzi, że Niemcy z byłego N R D są nadal innymi Niemcami niż reszta Niemiec. I teraz mam takie pierwsze pytanie do pana. Proszę mi powiedzieć, bo jutro mamy rocznicę zjednoczenia Niemiec. Czy po latach można powiedzieć, swoją drogą moja uwaga, że nie uważam, że to do końca było zjednoczenie, raczej to było przyłączenie N R D, aneksja do R F N. Ale czy można powiedzieć, że mm, mamy już do czynienia w pełni z jednym społeczeństwem, jedną kulturą w całych Niemczech? Ein Land, eine Gesellschaft.
Äh, ja, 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 ja. Should, should I go in there? Ja, okay.
Das ist für mich.
Ah, für dich, Entschuldigung. Ach so, okay, so geht das.
Das ist für mich. Okay, okay.
Okay, Entschuldigung. Nein, also ich bin hundertprozentig seiner Meinung, es ist nicht gelungen.
W stu procentach podzielam twój pogląd, nie powiodło się. To była aneksja N R D przez R F N.
Es war eine Annektierung der D D R durch die B R D und wie ich schon mehrmals gesagt habe, wir sehen diese Teilung auch heute noch, weil eben der Konservatismus in Ostdeutschland sehr stark ausgeprägt ist, in Westdeutschland sehr schwach.
I tak jak już wielokrotnie mówiłem, widzimy ten podział także dziś, ponieważ właśnie konserwatyzm w Niemczech Wschodnich jest bardzo mocno rozwinięty, a w Niemczech Zachodnich jest on bardzo słaby.
Und morgen ist Tag der Deutschen Einheit, das ist komplett bedeutungslos, dieser Tag für mich.
Obecny Dzień Niemieckiej Jedności nie ma dla mnie żadnego znaczenia.
Ich habe ihn noch nie gefeiert, er bedeutet für mich gar nichts und wenn es nach mir ginge, könnte man es wieder rückgängig machen, die Wiedervereinigung, und eine neue Mauer bauen.
Nigdy go jeszcze nie świętowałem, nic dla mnie nie znaczy. Jeśli chodzi o mnie, można by było to wszystko odwrócić, całe to ponowne zjednoczenie i zbudować nowy mur.
Stąd pytanie też, dlaczego pana zdaniem taka polityka, no nazwijmy to w cudzysłowie Kulturkampfu, czyli polityka z zachodnich Niemiec wobec wschodnich, nie doprowadziła do niwelacji tych różnic? Dlaczego te Niemcy wschodnie są nadal inne w sensie właśnie konserwatywne w stosunku do tego, jakie są zachodnie?
Myślę, że te lata, które kształtowały N R D, ponieważ było to wiele dziesięcioleci, mentalność wschodnich Niemców bardzo mocno kształtowały tradycyjne wartości przekazywane w Niemieckiej Republice Demokratycznej i przez starszą generację, podająca ją dalej swoim dzieciom.
Ja, ich glaube, weil es, weil, weil diese, diese prägenden Jahre der D D R, weil es mehrere Jahrzehnte waren, die Mentalität der Ostdeutschen sehr stark geprägt hat mit diesen traditionellen Werten, die eben auch in der Deutschen Demokratischen Republik vermittelt wurden und die ältere, ältere Generation es auch weitergibt an ihre Kinder und eben diese Verwestlichung, die fünfzig Jahre in der Bundesrepublik stattgefunden hat, mit Hollywood-Filmen und Comics, McDonald's et cetera, es im Osten nicht gab.
I właśnie ta westernizacja, która przez pięćdziesiąt lat zachodziła w R F N z pomocą hollywoodzkich filmów, komiksów, McDonaldów i tak dalej, na wschodzie nie miała miejsca.
Ja. Und ich glaube, es ist bis jetzt noch prägend, aber interessanterweise
Myślę, że ta westernizacja nadal zachodzi, ale interesującą wskazówką jest to, że w dzisiejszych czasach młodzież ze wschodnich Niemiec jest jeszcze bardziej konserwatywna, nawet bardziej konserwatywna niż ta starsza generacja.
ist es auch die Jugend heutzutage im Osten, die auch am stärksten konservativ ist, sogar noch stärker als die ältere Generation.
To bardzo ciekawe, co pan mówi. Jest to sehr interessant. <laughs> Aber, no, no nie, po niemiecku, ja nie będę próbował po niemiecku. <laughs> Okej. Ale i tak mnie ciekawi, dla, czy w Niemczech jest, są jakieś różne systemy edukacji? Czy, znaczy jak to się dzieje, że ta wschodnia młodzież, o której pan powiedział, że jeszcze bardziej jest konserwatywna, czy ona jest kształcona na jakichś innych podręcznikach, na innych podstawach?
Ja, die Schulbücher sind identisch, also es gibt keine anderen Schulbücher.
Podręczniki są identyczne, nie ma innych podręczników. Ja mam na to takie wytłumaczenie, że przez dziesiątki lat w N R D inne wartości przekazywano, ale to naturalnie mogłoby mieć też inne powody, być może nawet genetyczne podstawy, ponieważ powiedziałbym, że wiele Niemców wschodnich u podstaw są genetycznie Słowianami i przez to pokrewieństwo również mentalnie są inaczej skonstruowani.
Also ich, also ich habe die Erklärung, dass sie eben die D D R jahrzehntelang andere Werte vermittelt hat, aber es könnte, es könnte natürlich auch andere Gründe geben, äh, vielleicht sogar genetische Gründe, weil ich würde sagen, viele Ostdeutschen ja auch im Prinzip Slawen sind, genetisch, und durch diese Verwandtschaft eben auch mental anders gepolt sind. Ja, weil man sieht ja diesen Konservatismus im, im Prinzip in allen slawischen Ländern.
Widać, że ten konserwatyzm z zasady istnieje we wszystkich słowiańskich krajach i można by co do zasady stwierdzić, że również wschodnie Niemcy w pewnym sensie są słowiańskim krajem.
Ja. Und man könnte ja im Prinzip behaupten, dass auch Ostdeutschland in einem gewissen Sinne ein slawisches Land ist.
Czyli, że ten gen słowiański jest takim genem oporu, bo powiem panu, i nie wiem, czy pan się z tym zgodzi, ale my, ja jako człowiek, który wychował się jeszcze w czasach N R D, P R L, e, Polnische Nationale Republik, e, e, i wtedy myśmy postrzegali Niemców zachodnich jako tych, którzy się tak łatwo zamerykanizowali. I równocześnie tych Niemców wschodnich, równocześnie tamtych zachodnich to jeszcze traktowaliśmy jako tych źródło ewentualnego rewanżyzmu, chęci zmiany granic powojennych i tak dalej. A Niemców wschodnich postrzegaliśmy jako tych, którzy, dla których pokój i współpraca między narodami jest czymś bardzo, bardzo istotnym. I dlaczego, czy, czy zgodzi się, czy, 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 czy mam rozumieć, że właśnie ten gen słowiański stanowi ten opór, że to społeczeństwo byłego N R D nie ulega takiej ameryka-, amerykanizacji, jakiej uległo zachodnio-niemieckie społeczeństwo?
Nie mam na to prostej odpowiedzi, nie wiem tego.
Ich, also ich, ich habe keine klare Antwort. Ich weiß es nicht, ich habe nur Theorien oder <laughs> was ich gelesen habe.
Mam jedynie teorie, które przeczytałem.
Es gibt halt die Theorie, fünfzig Jahre D D R waren prägend.
Istnieje teoria pięćdziesiąt lat N R D, kształtowały Niemców, istnieje być może teoria genetyczna, być może było to kulturowe podobieństwo między wschodnimi Niemcami a wschodnią Europą.
Es gibt vielleicht eine genetische Theorie, vielleicht eine kulturelle Affinität zwischen Ostdeutschland und Osteuropa.
A więc większe kulturowe podobieństwo niż między wschodnimi i zachodnimi Niemcami, ponieważ rozmawiałem o tym z wieloma ludźmi ze wschodnich Niemiec.
Also eine größere kulturelle Affinität als zwischen Ostdeutschland und Westdeutschland, weil ich habe mich auch mit vielen Ostdeutschen unterhalten und auch im, im Ukraine-Konflikt sind die Meinungen komplett anders in Ostdeutschland als in Westdeutschland, auch, auch wo ich mich mit den Leuten unterhalten habe.
Także jeśli chodzi o konflikt na Ukrainie, ich poglądy są kompletnie inne we wschodnich niż w zachodnich Niemczech. Także podczas moich rozmów z ludźmi o wsparciu dla Ukrainy ze wschodnich Niemczech doświadczyłem, że jest ono znacznie słabsze niż w Niemczech Zachodnich.
Ja, also die, die Unterstützung äh, der Ukraine ist in, in Ostdeutschland meiner Erfahrung nach sehr viel schwächer als in Westdeutschland.
Żyje nadal wiele starszych ludzi we wschodnich Niemczech, którzy wspominają radziecką okupację właśnie nie tylko negatywnie, ale widzą również pozytywne jej strony.
Und es gibt halt auch viele ältere Personen in Ostdeutschland, die halt auch zurückblicken auf die sowjetische Besatzung, aber eben nicht nur negativ, ja, auch die positiven Seiten sehen.
Rysuje się teraz taki ostry podział polityczny w Niemczech, yy, właśnie na tą konserwatywną część N R D-owską, gdzie sojusz Sary Wagenknecht i, i z drugiej strony A F D, no święcą triumfy. Z drugiej strony, z tego co wiem, chyba że się mylę, tych triumfów nie, nie, nie odnoszą na Zachodzie. Dlaczego tak się dzieje, że te, to po pierwsze, dlaczego tak się dzieje, że tam na Zachodzie te partie nie są popularne? Chodzi o to, że my Polacy, moi widzowie, niewiele wiemy o sytuacji politycznej w Niemczech. Mamy ją taką przedstawianą tylko przez polskie media, gdzie z jednej strony sojusz Sary Wagenknecht to jest skrajna lewica, komuniści, Bóg wie kto, z drugiej strony ma A F D, A F D, która jest skrajną prawicą, przedstawiana jako faszyści i tak dalej, i tak dalej. Obie jakieś skrajne rzeczy, utwierdzane to też przez na przykład polsko, polską redakcję Deutsche Welle, która pisze nam w, właśnie w ten sposób. Jaka jest rzeczywistość? Czym są te partie?
Ja, ich glaube, die, die westliche, also Propaganda funktioniert in Westdeutschland besser als in Ostdeutschland.
Myślę, że zachodnia propaganda funkcjonuje w, we wschodnich Niemczech lepiej niż we wschodnich.
Also diese, diese amerikanische Indoktrinierung der Bevölkerung funktioniert sehr gut in Westdeutschland, in Ostdeutschland funktioniert sie überhaupt nicht gut.
Ta amerykańska indoktrynacja społeczeństwa funkcjonuje bardzo dobrze w Niemczech Zachodnich. W Niemczech Wschodnich ona w ogóle nie działa. Wierzę, że leży to w doświadczeniu N R D, że właśnie te zachodnie propagandowe bajki już wtedy były przeciwskuteczne,
Ich glaube, das liegt auch an dieser D D R-Erfahrung, dass eben diesen westlichen Propagandamärchen schon damals entgegengesteuert wurde, zu D D R-Zeiten, und dass die Leute deshalb automatisch misstrauisch werden, wenn sie Geschichten aus westlicher Sicht hören.
czyli za czasów N R D. I z tego powodu ludzie automatycznie nie dowierzają, gdy słyszą historię z zachodniego punktu widzenia.
Ja.
I jeszcze tak na sam koniec o sojusz Sary Wagenknecht. Sara, ten sojusz, z tego co wiem, to też jest partia lewicowa, ale konserwatywna, tak?
Also ich würde sie nicht als traditionelle Linkspartei bezeichnen, ich würde sie als nationalbolschewistische Partei bezeichnen, da sie eben äh, wirtschaftlich links ist, aber gesellschaftlich eher rechtskonservativ.
Nie określiłbym jej jako tradycyjną partię lewicową. Nazwałbym ją narodowo-bolszewicką partią, ponieważ gospodarczo jest lewicowa, ale społecznie raczej prawicowo-konserwatywna.
Ja, also dieser, dieser Terminus Nationalbolschewismus ist meiner Meinung nach sehr treffend, weil Sahra Wagenknecht als Person auch Stalinistin war in der Vergangenheit und Stalin auch in der Sowjetunion den Nationalbolschewismus eingeführt hat mit der Devise Sozialismus In einem Land, statt der ewigen Propagierung der, des Internationalismus, wie es Trotzki praktiziert hat.
Termin narodowego bolszewizmu jest moim zdaniem bardzo trafny, ponieważ Sahra Wagenknecht również jako osoba w przeszłości była stalinistką, bo i Stalin także w Z S R R narodowy bolszewizm wprowadził z dewizą socjalizmu w jednym kraju. Zamiast ciągłego propagowania internacjonalizmu, tak jak praktykował to Trocki.
Ale czy można ją w ogóle kwalifikować jako radykalną lewicową partię, radykalną, bo tak się przedstawia w Polsce ją. W Polsce niemieckie media też tak przedstawiają, te, które są polskojęzyczne, jak Deutsche Welle na przykład. I dodam jeszcze, i stąd pytanie, co się stało z Niemcami zachodnimi, które ja pamiętam z młodości jako pełne ruchów radykalnie lewicowych, żeby powiedzieć tylko Rote Armee Fraktion, Baader-Meinhof i tak dalej, że takie, jeżeli to jest naprawdę skrajna lewica, że to już tam na zachodzie nie ma wzięcia.
Ja, ja, ich verstehe. Ja, ja, ja. Ja, aber sie waren ja damals auch eine Splitterpartei, also sie, sie hatten ja nie eine Mehrheit, auch nicht in Westdeutschland.
Tak, ale oni już wtedy byli podzieloną partią, więc nigdy nie mieli większości, również w Niemczech Zachodnich.
Und die, die Linke hat sich in Deutschland ja stark verändert.
Lewica się przecież w Niemczech bardzo mocno zmieniła.
Ich würde sagen, also in der Nachkriegszeit, vielleicht in den fünfziger Jahren, als es noch die Kommunistische Partei Deutschlands gab, die K P D, waren die Kommunisten eben auch konservativ.
Powiedziałbym, że w czasach powojennych, być może w latach pięćdziesiątych, gdy jeszcze istniała Komunistyczna Partia Niemiec, czyli K P D, komuniści także byli konserwatywni.
Die waren, die waren wirtschaftlich links, weil sie eben sozialistisch ausgerichtet waren, aber gesellschaftlich waren sie konservativ, da die Sowjetunion und die D D R eben auch gesellschaftlich konservativ waren.
Gospodarczo byli lewicowi, ponieważ byli ukierunkowani socjalistycznie, ale społecznie byli konserwatywni, ponieważ zarówno Z S R R, jak i N R D były właśnie społecznie konserwatywne.
Und die Linke, die es jetzt gibt im Westen, also die Partei, die Linke, ist ja komplett degeneriert, weil die, die Arbeiterklasse, sie interessiert sich ja gar nicht mehr für die Arbeiterklasse.
I lewica, która teraz istnieje na Zachodzie, wśród niej partia Die Linke jest przecież kompletnie zdegenerowana, ponieważ ta partia nie interesuje się już w ogóle klasą robotniczą, interesuje się gejami, lesbijkami, transseksualistami i imigrantami, ale nie ludźmi pracy.
Sie interessiert sich für, für die Schwulen, für, für die Lesben, für, für, für die, für die Transgender-Leute und für Immigranten, ja, aber, aber nicht für deutsche Arbeiter. Ja, ja,
W S P D.
Jak S P D?
genau, wie S P D.
Tak, dokładnie jak S P D, ale Sahra Wagenknecht chce przecież powrócić do korzeni.
Aber, aber, aber Sahra Wagenknecht, die, Sahra Wagenknecht will jetzt zurück zu den Wurzeln, back to the roots. Ja.
To znaczy, że ona chce lewicy tradycyjnej, takiej, jakiej chciał sam Karl Marx.
Das heißt, sie will eine Linke, eine traditionelle Linke haben, auch wie es Karl Marx selbst wollte.
Mm.
Das heißt, eine Linke, die sich auch an den Interessen der Arbeiterklasse der eigenen Nation richtet.
To znaczy, że lewicy, która kieruje się interesem klasy robotniczej własnego narodu.
Ja.
Mm.
Ale to jest w dzisiejszych liberalnych Niemczech już prawie faszyzmem, jeśli coś takiego się powie.
Aber das ist im heutigen liberalen Deutschland schon fast Faschismus, wenn man sowas sagt. Ja.
Mm.
Das heißt, auch, auch die, die, die viele Medien, deutsche Medien, sie sagen ja auch manchmal, Sahra Wagenknecht, eine linke Faschistin zum Beispiel.
To znaczy, że wiele mediów, niemieckich mediów, też czasami mówi, że Sahra Wagenknecht jest lewicową faszystką na przykład.
Ja.
Mm. Na koniec jeszcze tylko pytanie, czy pan widzi w Polsce, pan rozumiem jako konserwatysta, o konserwatywnych poglądach, jakieś partie czy środowiska polityczne, społeczne, którymi niemieccy konserwatyści, konserwatyści chcieliby współpracować?
Ich würde Konfederacja finde ich sehr sympathisch.
Konfederację uważam za bardzo sympatyczną.
Dieser Herr Braun finde ich sehr sympathisch.
Tego pana Brauna uważam za sympatycznego.
Also, also ich bin nicht Politisch aktiv selbst in einer Partei, aber ich würde sagen, das wäre meine erste Wahl als, als polnische Partei.
Nie jestem politycznie zaangażowany, nie jestem członkiem żadnej partii, ale powiedziałbym, że byłaby ona moim pierwszym wyborem jako polska partia.
Bo w Polsce taką e, konserwatywną partią jest Prawo i Sprawiedliwość. Jak patrzycie na, na, na partię Prawo i Sprawiedliwość, no, która jest oczywiście bardzo proamerykańskie, atlantyckie i tak dalej.
Ja, genau. Ich habe das verstanden.
Dokładnie, zrozumiałem to.
Ah, ja. So. Ja, also
Okej.
Takie też jest moje
ist auch meine Meinung.
Okej, okej, dzięki, dzięki.
zdanie.
Okay, Dankeschön.
Pan Hoffmeister to bardzo interesujący człowiek. Konserwatysta niemiecki, krytyk współczesnych Niemiec, obecnej rzeczywistości niemieckiej, gdzie powszechnie panuje liberalizm, poza społeczeństwem byłego N R D. On w tym N R D widzi coś, chyba jakąś, jakąś ostoję niemieckiej cywilizacji, kultury, która tam się nadal utrzymuje, podczas gdy reszta Niemiec uległa amerykanizacji. Twierdzi, że te dążenia, te, te wspomnienia, ta nostalgia za N R D w, na wschodzie Niemiec jest nadal bardzo silna. I, i gdyby nie to, że konstytucja niemiecka nie przewiduje e, odłączenia się jakiegokolwiek kraju związkowego od Niemiec, e, to twierdzi, że pewnie by do tego doszło. E, bo trzeba też mieć świadomość tego, że Niemcy nie są takim jednolitym krajem jak nasz Polski na przykład, e, nasza Polska, e, ponieważ każdy z tych krajów związkowych miał jakąś swoją własną, długą, bogatą historię wielowiekową. I tak było przecież też we wschodnich Niemczech, gdzie była Brandenburgia, a potem było Królestwo Prus, była Saksonia, Turyngia. I, i te kraje, jeżeli nawet mają takie dążenia suwerenistyczne, to na pewno one będą mocno tłumione w razie co przez rząd federalny, bo ten rząd federalny i owszem może uznać wolność Albańczyków do stworzenia Kosowa, bo Niemcy są jednym z krajów, które uznają Kosowo, ale na pewno nigdy nie uznają N R D. E, a Państwo jak myślą? Bo ja to sobie myślę, że N R, w N R D ci N R D-owcy są jacyś inni, jeżeli chodzi o Niemcy, bo ja z dzieciństwa pamiętam ten rewanżyzm ziomkostwa niemieckich, to wszystko było na zachodzie. Tam też inaczej się od, wszystko odbyło po wojnie, bo ile w N R D właściwie przeprowadzono pełną denazyfikację e, i wszyscy ludzie zaangażowani w poprzedni reżim faszystowski zostali odsunięci od władzy, to w R F N to zrobiono po łebkach pozorowaną denazyfikację, a wielu z tych byłych członków N S D A P później we władzach niemieckich jak najbardziej znajdowało miejsce na szczeblu, zwłaszcza na szczeblu lokalnym. Czy myślicie, że pomysł N R D odnowy tego państwa byłby dobrym pomysłem?